Kogo to interesuje, co ja robię? Wstaję rano, myję zęby, robię siusiu. Co ja mam? Kręcić dziecko, jak się bawi? No ludzie, dajcie mi spokój. To zajmuje tylko czas i zużywa tylko prąd. Ja wolę porozmawiać z żoną.
Mhm.
Stary, ja się wolę pokłócić z moją żoną, niż oglądać Instagram.
Mhm. Z tego ja...
A niełatwo jest się kłócić z moją żoną. Ale wolę ją naprawdę widzieć w prawdziwych emocjach, niż oglądać, wiesz, nawet moich kolegów, którzy czasem przekręcają regulator w złą stronę i potem ja się cieszę, że na przykład nie widzę, co u niektórych się dzieje, bo to się u nich tak naprawdę nie dzieje i wiem, co oni są naprawdę i wiesz, jak za nimi tęsknię, to zadzwonię.
Mhm.
No.
Czyli dla ciebie, rozumiem, świat social mediów to jest taka złudna iluzja.
Tak.
Przedstawiamy tam nasze życie nie tak, jak wygląda.
W 99% to, co ja tam widziałem, to tak.
Mhm.
Nie mam Instagramu, TikToka, WhatsAppa, Xa, dawnego Twittera.
Mhm.
Coś jeszcze jest?